Minecraft, ale nie mogę dotknąć kwiatów. Witam. Dziś nie możemy dotknąć kwiatów. Witajcie, owieczki. O kurde, to jest owca terrorystka. Ho, tu ty, to nie masz kwiatów? Nie można mieć kwiatów. Witajcie, owieczki. Mam nadzieję, że nie chcecie mi nic zrobić. Nie, nie podchodź do mnie, bo ja tutaj speedrunuję crafting. Idziemy znaleźć diamenty. Jesteśmy na odludziu i widzę moich przeciwników. Wyłóżcie bronię! Myślicie, że tak łatwo będzie z wami?
Bruh.
Zrobimy nasz kill i idziemy do kopalni w takim razie. Stone. Wow, kurczę, ale dziura. O mój Boże. Dobra. Weźmiemy, zrobi.
Bruh.
Pomocy! O, dobra. Pomocy. Muszę tam zejść. I teraz jest jeden pomysł. Nazywają mnie Dream. Urodziłem się i mama nazwała mnie Dream. Jestem świetny!
Bruh.